Dwie porażki z rzędu, w tym jedna wysoka dwa do pięciu, to jeszcze niewielki kryzys, ale warto się zastanowić nad przyczynami. W takiej sytuacji była Unia Swarzędz przed półfinałem Pucharu Polski na szczeblu okręgu. Rywalem była Polonia Środa Wielkopolska, czyli trzecioligowy rywal. Gospodarze rozpoczęli od imponującej akcji. Już w siódmej minucie Gajda świetnie krosowym podaniem dograł do Pawła Nogi, ten do Zandrowicza, a całość wykończył Mateusz Świergiel. W szesnastej minucie kolejne długie podanie i wykończenie Mateusza Świergiela. Ale gol tym razem nieuznany, gdyż zdaniem sędziego pomocnik Unii był na spalonym. Zupełnie to gospodarzy nie zniechęciło, wręcz przeciwnie. Tym bardziej, że Polonia nie bardzo miała koncept, jak rozmontować obronę Unii. W dwudziestej dziewiątej minucie Gajda wystąpił tym razem nie w roli podającego, tylko strzelca. Goście po pierwszym celnym strzale w czterdziestej piątej minucie powinni remisować. Uderzenie Jakuba Solarka wybronił jednak Sebastian Maćkowski. Chwilę potem po dośrodkowaniu z rzutu rożnego i główce Dominika Muchy piłkę z bramki wybił Świergiel. Ale to nie koniec. Po kolejnym dośrodkowaniu z rogu swoją szansę miał ponownie Solarek. Zachęceni tym podopieczni trenera Owczarka w drugiej połowie postanowili odrobić straty. Niestety grali nieskutecznie. Za to w pięćdziesiątej drugiej minucie Marek Gołębowski świetnie podał do Krystiana Antczaka i było już dwa do zera dla Unii. Już w następnej akcji Polonia mogła zdobyć kontaktową bramkę. W pięćdziesiątej ósmej minucie Adam Gajda przeprowadził fantastyczny rajd, który pewnie byłby akcją rundy, gdyby był skuteczny, ale i tak wielkie brawa za to, co pokazał. W sześćdziesiątej czwartej minucie efektownie i celnie strzelał Sambu. Polonia próbowała zagrozić bramce Maćkowskiego, głównie po stałych fragmentach gry. W osiemdziesiątej piątej minucie piłka po raz czwarty znalazła się w bramce Polonii, ale po raz drugi sędzia gola nie uznał. Tym razem na spalonym był Sambu. W samej końcówce goście mieli kolejną okazję na honorową bramkę. Uderzenie Dominika Muchy świetnie wybronił jednak Maćkowski. Unia Swarzędz pewnie i zasłużenie pokonała Polonię Środa Wielkopolska dwa do zera i w finale zagra z Lechem Poznań, z Oldboyami albo z rezerwami.